No, cześć, witajcie. Dzisiaj Bór Bażynowy za Mrzeżynem. Tutaj, żeby dojechać, to trzeba tam sobie popatrzeć na trak, który na dole umieszczę. Piękny zakątek, cichutki, spokojny. Zaraz zobaczymy, jak wygląda.
Mama!
dziewięć hektarów, piętnaście gatunków rzadkich roślin. No, przepiękne miejsce, szeroka ścieżyna, na razie spacerowa, a słychać już szum morza w oddali. No tu nie ma drożyny na mapie, ale idziemy tutaj, bo słyszę szum morza. Pięknie. No i dotarliśmy tutaj. Zobaczymy, co tu mamy. Nawet też sobie spacerek uciąć. W każdym kierunku jest pełno ścieżek tutaj. Można sobie iść. No, jesteśmy coraz bliżej. Pięknie tutaj jest. I mamy morze znalezione.
Dam ci rękawiczki. Dam ci rękawiczki, żeby ci...
No i mamy to. E, to trzeba było się przebić i tu.
Koniec!
Nie jesteśmy do końca, poczekaj.
Ale daleko mamy latawiec. Idzie gościu z latawcem.
Krzyka też.
Takie wynalazki.
Może
No i koniec wycieczki, wracamy takim zejściem cywilizowanym. O, tam był podobny klimat.
No to może tamto, bo Piotrek mówi, że byliśmy tutaj.
w lewo czy
Każdy ma swoją drogę. No, miejsce, miejsce jest iście bajkowe.